Ta mapa, co graliśmy teraz, bardzo dobra.
Cześć, siemano, jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmie z C S A na moim kanale i ze mną jest oczywiście Seweryn.
Witam.
Ile my już tych nagrywek żeśmy zrobili, to jest tego to ja już nawet nie, nie zliczam.
Nie widzę nikogo na razie. Plantuj, plantuj, plantuj.
Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą jeszcze.
A spokojnie, pikujmy zbytnio na niego. Dobra, leży.
Dostał on coś ode mnie w ogóle?
Nie wiem.
Tak, dostał dziesięć w jednym. <laughs> Ten drugi.
Całkiem dużo.
No, bardzo dużo. Znowu team w C S-ie kolejny.
Nie, ma bardzo mało. Znaczy dwadzieścia osiem mniej dostał.
O ty, ja myślałem, że został dwadzieścia dziewięć ode mnie, myślałem, że ty mówisz dwadzieścia osiem, dlatego ja tak wiesz. Wychyliłem już ten, jakby nie to, to bym inaczej to rozegrał.
Ale mówię, że dostał ode mnie, że dostał ode mnie dwadzieścia osiem.
Ja ci, ja ci, ja ci, ja ci, ja ci źle zrozumiałem, a tak to bym, wiesz, co zafleszował, jeszcze bym się zabawił jakoś z nim jeszcze tam.
Myślałem, że więcej dostał.
Ajajaj, ale lipa.
Brawo.
Sweet.
No i są na ludzie do pokonania.
Kurde, ten maskota, myślałem, że tam jakaś lepsza broń będzie. Wiesz, do pokonaniu i są, ale... My to musimy pokazać jeszcze.
Nie.
Skupiłem się na tym, co, skupiłem się na tym, którego ty zabijesz na dole, zamiast skupić się na tego, który był na górze. I przez to przegraliśmy. A jakbyś ty zajął się tym, a ja tym drugim, to byśmy to wygrali.
No.
Od razu. Tak to znowu taka głupia runda do przegrania.
Skąd skąd mnie wiesz?
A tego niestety moja wina.
Nie. U góry jest jeden, tobą jest.
Mam na niego oko. Już nie. pięć H P zostawiłem. Jak koleś może dostać dziewięćdziesiąt pięć w trzech hitach i nie zginąć? <laughs>
Drugi jest ciemnia.
Dobra.
Nie no, szesnaście H P, co z...
Ile zebrałeś?
szesnaście H P mu zostawiłem.
Jakim cudem w ogóle mój H P nie zadaje?
Ja pierdzielę. Jak mnie denerwuje, jak ja mu zostawiam taki, taki low.
Lewo. Jeden tam przy drzwiach jest.
I ciul. Aha, jeszcze asysta, zajebiście.
Ma bardzo mało.
Użyj smoka sobie do tego.
Trzeba.
Bo leci już tak przez to okno.
Zobaczymy, poczekam jeszcze dziesięć sekund. Może sam wychyli na mnie. To jest.
Akurat.
Myśl, pomyślał, że okno jest. I lepiej niech remik będzie.
Nie wiem, czy oni mają teraz kasę. Nie no, czemu? Ty... Co za szmaty.
To jest... Nie, skąd wiedział, że jestem w smoku, no? Dobra, musimy ich pokonać.
Ja pierdzielę. Game over.
Jedź go. Dobrze! Defuzuj! Defuzuj, smoku. No! Nie, jakim prawem? Jakim jebanym... Nie.
To był zły pomysł, bo ten smok już schodził, a nie mieliśmy fleszy do tego. Ty byś musiał na niego, wiesz, szybko wyskoczyć i wtedy ja bym miał szansę.
Nie, bo ja czekałem na... Dobrze!
Gdzie moja paka?
A, dobra, on się skończy.
Jest moja paka. <laughs>
Nie, bo ja myślałem, że on jeszcze ten... Jeszcze żyje.
X D.
Na serio. Dwójka okno! Brawo, drugi też malła. Dobrze. Brawo, brawo, brawo.
Tak to trzeba było zrobić. Chyba że zagrają po eko, takie wiesz.
Okej, idzie. Krótkie.
Masz tam, po lewo, po lewo jest tam.
Co dziewięćdziesiąt sześć i ta szmata nie ginie? Dobra, defuj. Defuj, defuj, nie przerywaj, nie przerywaj. Super.
Jest! Dobra, jeszcze nie ma broni.
Nie ma broni.
Ła, to jest naprawdę. Się nie rzuca smoków rywalom.
Ty, jak go widziałem w ogóle jego taki jakby cień przez smoka. W T F, co to było? Nie wiem, patrzę do okna? Chyba nie.
Krótkie będą, krótkie, bo ma typaka.
Czekaj sobie, pójdę do niego naokoło. Mam nadzieję, że się mnie tam nie spodziewa.
Jest tak, krótkie, krótkie. Dobra, leży.
No i super. Nawet nie musiałem tam iść już.
Dobra, S G biorę. I S G. Masz go. Dobrze. A najlepsze, a najlepsze to było, że ja go tak za, e, po prostu chowałem i po chwili on...
Końcówkami naboi. Jak ktoś się spyta, czemu gram z P dziewięćdziesiąt, to dlatego, że po prostu muszę.
Lubisz.
Muszę. Dla mnie zawsze P dziewięćdziesiąt to zawsze będzie co innego takiego niż taka autosnajperka, nie? Tak po prostu mam.
Masz go. Jest!
Dziękuję bardzo. Na dzisiaj już mam dosyć grania. <laughs> Ale pewnie będzie bez awansu. Coś czuję.
Nie.
Oczywiście.
Ma awansu.
Dobra, słuchajcie. Łapki w górę, komentarze, jak zwykle, subskrypcja, kto jest nowy. Tak sobie myślę, czy następny Wingman nie, nie zrobię dwie, dwa odcinki. Albo trzy tak. Jeszcze pomyślę nad tym, ale...
Dole.
Albo jakiś challenge po prostu. Tak jak było ostatnio. Gramy tak długo, aż... Nie, to było... Wygrywamy mecz, równa się koniec filmu. Coś w tym stylu, jakiś challenge będę chciał robić.
Może, może też taki. E, grasz tyle, aż nie upadnie sił.
Aha, <laughs> no to do następnego i cześć.
<laughs> Tak, tak pięć godzin filmu.
<laughs>